Kawał historii, 300 lat historii rodu wołoskiego, starodawnego, który do dzisiaj trzymie się tej Ficońki. No i można powiedzieć, że wszyscy Ficonie to jedna wielka rodzina.
Jedna wielka rodzina. W książce napisanej przez Wawrzyńca, bo napisał taką książkę Wspomnienia rodziny Ficoniów, krąży taka legenda, że wszystko się zaczęło tutaj od Tadeusza i Mateusza. Tadeusz i Mateusz poznali się prawdopodobnie niby w Krakowie na akademii. I uciekli tu, w te rejony przed Mikołajem Komorowskim. Mikołaj Komorowski niby ich gonił za to, że buntowali ludzi. I Tadeusz i Mateusz byli tacy. Tylko że to dużo, dużo później. I oni byli kuzynami. Wtedy musieliby się urodzić gdzieś około 1500 roku, 1600, przepraszam, bo Mikołaj Komorowski zmarł w 1633.
A samo to, co jest opisane w książce, wskazuje na to, co godosz, bo nadanie tej ziemi jakby pod tego półzarębnika jest za Mikołaja Komorowskiego.
Dokładnie.
A Mikołaj Komorowski w tych czasach nadawał ziemię Wołochom.
Nadawał, ale on to zaczął i Wielopolski Maciejowi dał najprawdopodobniej.
A kończył to już Wielopolski.
Wielopolski kontynuował. Franciszek Wielopolski kontynuował to dzieło Mikołaja Komorowskiego.
Komorowskiego. Komorowski zrobił taką jakby, można powiedzieć, akcję na ten czas z Wołochami, bo nadawał ziemię za darmo.
No tak, no bo
Nadawał ziemię za darmo pod korcunek, no bo miał dużo terenów nieużytku.
no chciał to wykorzystać, nie?
Chciał to wykorzystać. Widział, że Wołosi dadzą radę to wykorzystać, że z tym terenie dobrze se radzą, że to pasterstwo ma sens. No to powiedział im, biercie chłopy ziem, korcujcie. Ja wam wydzielę to na te półzarębki. I z tego, co nawet wiem, to dostawali grosze na te woły i na konie. To oni to dostali, oni to dostawali.
No musieli z czegoś mieć te konie i woły. Na przykład Zarębnicy mieli po 4 konie.
A połzorębnicy po dwa.
4 woły, po dwa konie, dwa woły, połowę z tego.
No i tylko była jedna zasada, że ten Wołoch, który we krwi miał wędrówkę, który we krwi miał, można powiedzieć, taki tryb koczowniczy życia, musiał się osiedlić na stałe.
Tak.
Musiał pobudować chałupę.
Ale im to widocznie było na rękę. Nie musieli się poniewierać.
Do końca pewnie im to nie było na rękę, bo nie wszyscy Wołosi
Nie wszyscy, na pewno nie wszyscy.
chcieli. Bo jeżeli on dawał tą ziemię za darmo na te czasy, no to musiało nie być wielkiego zainteresowania tą ziemią, żeby się osiedlić i siedzieć tu. Więc musieli to być ludzie, którzy chcieli zostać i robić na tej ziemi.
Ale oni też, ale on jakby chciał pieniądze, to by nie dali mu pieniędzy, bo oni nie mieli pieniędzy.
Rozdze nie mieli, ale potem było tak, dali im to za darmo, dali to tym Wołochom za darmo i jak już się pokorcyli, jak już to porobili, jak już ten widział, że z tego jest zarobek, no bo wiadomo, że mieli syr, którym handlowali, mieli wełnę, umieli folować sukno, umieli syć koszulę, umieli se radzić, oni byli samowystarczalni. Całkowicie, od A do Z byli całkowicie samowystarczalni.
Dokładnie. No jak wiesz, jak wędrujesz całe życie i śpisz w lasach, gdzieś na łąkach, no to musisz wszystko zrobić.
Umieli postawić chałupę, umieli se zadbać o żywność, umieli wszystko zrobić. Zresztą do dziś to w tych ludziach widać. Do dziś dnia widać to w tych ludziach, że są niesamowicie zaradni i niesamowicie jakby potrafią se w tym terenie do dziś radzić. Umią robić wszystko, od masarki
No dokładnie.
po ciesielkę.
Dokładnie.
Ale co chcę powiedzieć dalej. No i ten Mikołaj Komorowski, jak uwidział, że oni z tego mają pieniądze, no to ich obłożył dziesięciną. I na ten coś oni się strasznie zaczęli buntować.
No i jeszcze to było niesamowicie dużo dla nich.
To było dla nich niesamowicie duże. Oni się zaczęli momentalnie buntować na tą dziesięcinę.
No tego powstał ten nurt zbójnicki, nie?
Ten nurt zbójnicki właśnie powstał <laughs> na tym dekrecie tego Komorowskiego, że po prostu zaczęli ludzie się buntować.
No tam, <clears throat>
A że byli to ludzie cięci, byli to ludzie o charakterach takich niepokornych, co się nie podporządkowali nikomu.
no twardzi byli, nie? Twardy. Ale do dziś my tacy są.
Do dziś my tacy są, że się nie lubimy podporządkowywać nikomu. To i zaczęli się buntować. A Komorowski też miał jeszcze jeden cel w tym, że ich tu osiedlał. Oni pilnowali granic. Oni pilnowali granic.
No też. Miał armię. <laughs>
Słyszałem i też z takich historycznych przekazów wychodzi na to, że oni stoli po holach z łowcami, paśli, bo paśli, robili, bo robili, ale daleko widzieli, był to naród bitny.
No i obserwowali.
Wołoski to jest raz, druga sprawa w górach, góry i bytowanie w górach mieli w jednym palcu.
Każdy kawałek ziemi znali.
Jak się ino ruszył jakiś wojska, czy cokolwiek by się kasik po granicy ruszyło, poliły się po tych wierchach, po holach od razu ognie, były sygnały na trąbitach. Oni potrafili
Zlecieć.
prędzej z góry na górę dać sygnał, dać znać, Niż dzisiaj by my na przykład byli w stanie, bo mogliby się gdzieś nie dodzwonić, mogliby nie mieć zasięgu. Oni potrafili w momencie dać znać z góry na górę, gdzieś tam do miasta, że dzieje się coś na granicy.
No ale szybcy byli, byli wysportowani.
I to jest raz, no byli wygonieni.
Całe życie w górach.
To jest jedna sprawa, a druga sprawa jest taka, że wszystkie szlaki znali, wszystkie przejścia znali.
Dokładnie, znali,
To byli ludzie lasu, tak jak my dzisiaj, bo my też dzisiaj to znamy wszystko, każdy ten przejście, każdy ten swój rejon mały zna.
każdy zna.
I do któregoś rejonu, który ten rejon znos i do któregoś momentu żeś tam potrafił dolecieć czy dojść i następny rejon już znali inni.
Jesteś u siebie w domu. Już i dali znać dalej.
I dali znać, czy szli. I była to darmowa Straż Graniczna. Roz darmowa Straż Graniczna, która jeszcze zarobiała pieniądze na pasieniu owiec
Czy wiesz,
i na syrze, i na wyrobie różnych rzeczy, których ludzie z dolin nie umieli robić, bo przecież nie umieli folować sukna na portki, nie umieli ludzie z dolin pozyskiwać wszelkiego dobra z tych gór, tak jak umieli Wołosi.
i też dwór korzystał z tego, bo musieli oddawać cielęta, oddawali kury, grzyby zbierali, nosili na dwór.
No oczywiście, że korzystał. Syry. No jest to w opisach. Gonty strugali.
No dokładnie.
Gonty strugali na dachy. To byli ludzie, tak jak godą, samowystarczalni, z których dwór miał potężne korzyści. Z różnych dziedzin, nie ino z dziedzin drzewo mieli, umieli go pozyskać.
Drzewo mieli, bo oddawali drzewo na dwór, tak samo.
No i dzisiaj widać, tak jak godą.
I jeszcze podatek z tego płacili.
I jeszcze podatek dziesięcinę i to im nie pasowało, że oni musieli oddawać, że oni musieli ten, a jeszcze musieli zapłacić tą dziesięcinę. I wtedy się właśnie ruszył ten nurt zbójnicki i oni zaczęli się buntować.
Się buntować.
Jak się zaczęli buntować, no to panowie zaczęli na tym cierpieć.
No to się to rozwinęło później. No.
Oczywiście wiadomo, że panowie jako umieli pisać i czytać, zrobili z nich momentalnie bandytów i w opisach pańskich ci zbójnicy, którzy zbójowali, to oni nie zbojowali temu, że się buntowali przeciwko niesprawiedliwości, no to byli bandyci, którzy chcieli łatwego zysku. Tak to w takim świetle pokazali ich panowie. No dzisiejsza telewizja, dzisiejsze radio też zrobi z ciebie kogo chce. No, zrobi z ciebie bandytę, złodzieja i nie wiadomo kogo, nie?
W momencie.
Więc w tamtych czasach media to było pisanie, no bo panowie mieli tą, jakby mieli w rękach tą zdolność tego pisania.
No dokładnie.
Dzisiaj mają w rękach media. No i to tak z lat, z lat możemy popatrzeć, jak się nam to wszystko powielo.
I to Karol Wielopolski aktem notarialnym przekazał to Tą Ficońkę, tą ziemię
No, przekazał Ficońkę tą ziemię już na
Janowi.
własność Janowi Ficoniowi.
Ale tu jest napisane. Polana Ficońka, którą posiada Tomasz Ficoń, czyli syn Jana.
Czyli jemu to dopiero ten Tomasz był jakim pierwszym właścicielem,
Dostał to Jan, <clears throat> bo tu jest napisane, że jako Jan Ficoń, ale był w posiadaniu już Tomasz.
ale w posiadaniu Tomasz. Czyli to jeszcze przy okazji przepisali synowi.
Tak.
No.
No i Tomasz był dwukrotnie żonaty. Tomasz miał 5 dzieci. Pierwszą żoną Tomasza była Franciszka Kubacz. I ona pochodziła z Żabnicy. I z nią miał dwoje dzieci. Córkę Reginę i Józefa. I Józef był ojcem Tadeusza.
To co potem
To, co pisał Wawrzyniec.
Wawrzyń.
A Tadeusz był prapradziadkiem Wawrzyńca.
Aha, no
Prapradziadkiem. I on się urodził w 1804 roku się urodził Tadeusz.
to czyli teoretycznie to już są czasy takie już 1800 rok, no to
No, 1800 rok. A Mateusz był synem Jana. Tylko on był z drugiej żony.
no i no to jest tak, oni
Jan. Jan był z żony Franciszki Terlik. To była druga żona Tomasza. I z tego drugiego małżeństwa urodziła się Anna, Kasper i Jan. I Jan miał właśnie syna Mateusza, który był kuzynem Tadeusza.
Mhm, tego czyli
Oni byli kuzynami. Oni nie, oni byli... <laughs> No Tomasz był ich dziadkiem.
czyli cała ta historia, ta legenda o tym Tadeuszu i Mateuszu, to mogło coś tam być, mogli, były te imiona, ale to była bardziej legenda niż, to była bardziej legenda niż fakty, nie?
Były te imiona. Mateusz, Tadeusz i Mateusz. Tak.
Bo tak jak ja powiedziałem na początku, że spotkaliśmy się tu dzisiaj po to, żeby pokazać fakty, bo legendy czasami nie gadają tego, co jest prawdą.
Dokładnie.
Jakiś tam ziorko prawdy w tej legendzie jest, ale bardzo małe, a fakty widzicie, jakie są.
No tego, że byli tacy ludzie.
Że byli tacy ludzie, ale ktoś im dopisał im historię.
Historię. Dokładnie. I Józef żeni się z Franciszką Szul.
Z Franciszką Krzuś. I z tego właśnie małżeństwa jest ten Tadeusz, jest Teresa, jest Józef, jest Katarzyna, Anna, Katarzyna druga, bo ta pierwsza zmarła, mając roczek, jest Andrzej i jest Jakub. A Jan żeni się z Małgorzatą Skrzypek. I z tego małżeństwa jest Jan, jest Anna, jest Mateusz, Katarzyna, Franciszek, Wojciech, Regina, Marianna, Maciej, którego miałeś wpisanego tam w dokumentach.
U mnie.
U ciebie, który przeżył 42 lata. Wtedy jak się podpisywał, miał 27 lat.
Kończąc tę opowieść o tej Ficońce, zachęcamy wszystkich do tego, co by się zgłaszali do nas, do WG Media, do mnie, żeby pisać, dzwonić, tak jak Tomek zadzwonił i popatrzcie się, jaki fajny materiał o kolejnym przysiółku powstał. Przez to, że my się zgadali, że jest chęć taka współpracy między ludźmi.
No i przez to, że mieliśmy z czego to nakręcić, nie? Dzięki wujkowi Andrzejowi Ficoniowi, który
napisał tą książkę, bo wiadomo, że włożył w to masę pracy, ale ja bym nawet o tej książce nie wiedział.
napisał książkę,
Gdyby nie to, że zrobiliśmy na WG Media materiał o Kolusce, o Księdzorce, to dziś nie widzieliby my tej książki, nie mógłbym jej przeczytać, nie mógłbym wiedzieć wielu rzeczy, które dzisiaj wiem i nawet bym nie wiedział o tym Ficoniu, który tą książkę napisał i który w tą stronę <clears throat> jakby szedł, żeby tą tożsamość swoją góralską, wołoską jakby udokumentować tymi materiałami.
Mówił mi, że nawet po 12 godzin siedział przy księgach, bo to pisane ręcznie, ciężko odczytać, jeszcze łaciną.
Mogę w 100% potwierdzić to, bo wiem, bo żech się sōm dość nasiedział nad księgami parafialnymi i wiem, jaka jest ciężka robota, żeby cokolwiek z tej księgi odpisać.
I żeby jeszcze to złożyć w całość.
Żeby to złożyć w całość. Jeden ksiądz pisał starannie, ładnie, drugi ksiądz pisał byle jak, nie szło odczytać.
No.
Trzeba było siedzieć nad tym, szyfrować te literki. Ale naprawdę do się to zrobić, do się dojść do swojej tożsamości, do swoich korzeni, ale jest to naprawdę wkład wielkiej roboty i chylę czoła tu przed ludźmi, <clears throat> którym się chciało to robić, którym się chciało nad tym siedzieć. Dziś mamy skarbnicę wiedzy na temat, powiedzmy, rodu Ficoniów w tej książce, bo naprawdę polecam, bo pewnie ją będzie ciężko dostać gdziekolwiek, nie?
Jeszcze tam może jest kilka egzemplarzy. No to bym musiał z wujkiem mówić na ten temat.
No to jakbyś pogadał, bo na pewno się wielu ludzi odezwie o tą książkę i pewnie by może pasowało jaki nawet do druka strzelić, bo ja wierzę w to, że po tej...
No, jak będzie dużo chętnych, no to może być, że się uda, nie?
Żeby się to dodrukowało, nie? Ta książka o Ficońce jest naprawdę, naprawdę dobrze napisana, dobrze zrobiona. Jest to fajna rzecz dla ludzi, którzy interesują się historią swojego rodu.
No wujek to nie pisał jako materiał naukowy, tylko po prostu dla nas, dla rodziny, nie? Żeby my wiedzieli, skąd pochodzimy, nie?
Skąd pochodzicie i przede wszystkim, żebyście znali swoją historię.
Jacy byli przodkowie i tak dalej, i tak dalej.
Myślę, że jest to naprawdę, przeczytał jak tą książkę od dechy do dechy i jest naprawdę dobrze napisano. Niektórzy się mogą bardzo, bardzo zdziwić, jak są powiązani z innymi rodzinami po Cięcinie choćby, i z Brodkami, i z Juraszkami, i jest mnóstwo Ficoni, przede wszystkim dziewek, które się powydały tu po Cięcinie z takimi rodami też znanymi i widzę to, że właśnie się tak żenili między sobą też z tymi pasterskimi rodami. I także zachęcam do tej współpracy z nami, do tego, żeby my tworzyli dalszą historię, nie ino Cięciny. Nie ino Cięciny, bo przecież możemy zrobić materiał i w Żabnicy, bo wiem, że Żabnica czy Małosopotnia na prawie wołoskim są naprawdę potężne rody, duże, wielkie rody, które moglibyśmy udokumentować. Tak, choćby w Sopotni Małej, w Żabnicy, po tych przysiłkach jest mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które można by było zachować w pamięci ludzkiej. Przetrwa to na pewno wieki i będziemy mogli kiedy swoim, nasze dzieci, nasze wnuki będą kiedy mogły pokazać swoim wnukom, swoim prawnukom, jak wielka jest historia żywieckich górali
No nie jest mała.
na tym terenie. I naprawdę warto się trzymać historii, warto koło tego być, warto tego szanować, bo tyle mamy, co te korzenie w ziemi wrośnięte, żeby my się tej żywieckiej ziemi trzymali i kultywowali tą tradycję naszych przodków.